Droga do kawioru jest bardzo prosta. Wystarczy najpierw zacząć hodowlę ryb od jakichś małych, poprzez kolejne lata dojść do wieku tych ryb, które będą miały określoną wagę, określony wiek. To są lata, które trzeba zrobić nakłady, hodować, pilnować, żeby one ładnie rosły, żeby dojrzały płciowo. I wtedy można już próbować pozyskać pierwszą ikrę, które te ryby zbudowały. Przez kolejne lata produkcji dochowaliśmy się do stada samic, które już nam wytwarzają w gonadach ikrę. Część tej ikry przeznaczamy do rozrodu po to, żeby mieć następne pokolenie tych rybek, a część samic, czyli ikry pozyskiwanych z tej samic, przeznaczamy na produkcję kawioru. Im większa ryba, starsza ryba, jest, jest, ma więcej ikry, czyli możemy pozyskać większą ilość kawioru. Żeby konkurować na świecie, przyjmujemy, żeby była tego kawioru wysoka jakość. Nigdy nie mieszamy w słoiczku ikry z dwóch ryb. Jest to ikra zawsze z jednej ryby, ponieważ no minimalnie jedna samica od drugiej ma lekko inny odcień, lekko inny, inną wielkość ikry. Stąd słoiczek ikry ma, jest zawsze jednorodny. Kawior jest bombą białka, witamin, jest i wspaniałym afrodyzjakiem, i, i gdzie no, ludzie zamożni lubują się w tym. No niestety nie dla każdego jest to i, produkt żywnościowy dostępny ze względu na, na, na cenę.
Czym kawior najlepiej smakuje? Z czym najlepiej zestawić?
Są różne szkoły. Francuzi mówią, że do kawioru najlepszy jest wysokogatunkowy szampan. Ściana wschodnia mówi schłodzona wódka, najlepiej bieługa. A z czym jeszcze? Podaje się go pięknie na blinach, na śmietanie, na maśle. Ja na pytanie, gdzie sprzedajemy kawior, zawsze odpowiadam każdemu, kto ma. Oczywiście sprzedajemy w Polsce, w kraju są to najbardziej ekskluzywne hotele, restauracje, które podają na różnych ciekawych przyjęciach, gdzie podejmuje się często gości samego, samej wierchuszki świata. My eksportujemy również kawior na wszystkie kierunki w ramach Unii Europejskiej. Spotkałem się z oceną kupujących na, na Grüne Woche, gdzie wszystkie kawiory, jakie były w Berlinie, były próbowane, gdzie Irańczycy mi powiedzieli, że oceniono nas nie, nie my producenci, tylko konsumenci, czyli ci, którzy handlują kawiorem, jako drugi. Byłem zdziwiony, mówię, kto jest pierwszy? No irański. To mówię, oj, to, to już wszystko wiem. Czyli bardzo wysoko.